Lata 30. XX wieku. Związek Radziecki. Po dochodzeniu, które ujawnia, że niektórzy członkowie byłej partii bolszewickiej kwestionują autorytet Stalina i że istnieje sieć członków partii rzekomo działających przeciwko niemu, Stalin uważa, że każdy, kto ma powiązania z bolszewikami lub rządem Lenina, stanowi zagrożenie dla jego przywództwa i musi zniknąć. Rozpoczyna wielką czystkę, która zaczyna się od aresztowań członków partii, bolszewików i członków Armii Czerwonej, a następnie rozszerza się na radzieckich chłopów, przedstawicieli inteligencji i członków niektórych narodowości. Do 1938 roku stracono setki tysięcy ludzi, a represje stały się tak powszechne, że zaczęły niszczyć infrastrukturę, gospodarkę, a nawet siły zbrojne państwa radzieckiego. Jednym z najwyższych rangą dowódców wojskowych straconych podczas Wielkiej Czystki jest marszałek Związku Radzieckiego Michaił Tuchaczewski. Michaił Nikołajewicz Tuchaczewski urodził się 16 lutego 1893 roku we wsi Aleksandrowskoje w obwodzie smoleńskim, należącym wówczas do Imperium Rosyjskiego. Jego ojciec wywodził się z niegdyś zamożnej rodziny szlacheckiej, natomiast matka pochodziła z chłopstwa. Pomysł kariery wojskowej pojawił się u młodego Tuchaczewskiego już wcześnie, zainspirowany przez jego pradziadka, Aleksandra Tuchaczewskiego, który był rosyjskim oficerem wojskowym. W 1912 roku Tuchaczewski rozpoczął edukację wojskową w Moskiewskim Korpusie Kadetów, którą kontynuował w Szkole Wojskowej imienia Aleksandra. W 1914 roku zakończył naukę, będąc jednym z trzech najlepszych uczniów w swojej klasie i uzyskując stopień sierżanta sztabowego. Dzięki wzorowym wynikom w nauce i własnej ambicji Tuchaczewski otrzymał przywilej wyboru miejsca służby. Zdecydował się na prestiżowy pułk Semionowski Gwardii Przybocznej. Na początku I wojny światowej Tuchaczewski został awansowany do stopnia podporucznika i z charakterystyczną dla siebie determinacją oświadczył: Jestem przekonany, że aby osiągnąć to, czego pragnę, potrzebna jest odwaga i pewność siebie. Zdecydowanie nie brakuje mi pewności siebie. Powiedziałem sobie, że albo w wieku 30 lat będę generałem, albo nie dożyję tego wieku.
Podczas I wojny światowej, która rozpoczęła się 28 lipca 1914 roku, Tuchaczewski walczył przeciwko Austriakom i Niemcom w składzie pierwszej dywizji gwardii na froncie zachodnim. Wykazał się wyjątkową odwagą w walce, został ranny i otrzymał oznaczenia za bohaterstwo. W lutym 1915 roku oddział Tuchaczewskiego został otoczony, a on sam trafił do niemieckiej niewoli. Po czterech nieudanych próbach ucieczki został wysłany do obozu dla niepoprawnych zbiegów w twierdzy Ingolstadt w Bawarii. Biegle władający językiem francuskim nawiązał tam kontakty, między innymi dzieląc cele z kapitanem Charlesem de Gaulle'em, przyszłym prezydentem Francji, oraz poznając dziennikarza Le Monde, Remiego Roura. Podczas pobytu w niewoli Tuchaczewski często grał na skrzypcach, wyznawał poglądy nihilistyczne i wyrażał kontrowersyjne opinie, w tym pogardliwe uwagi na temat chrześcijan i Żydów, których nazwał psami roznoszącymi pchły po całym świecie. W późniejszych latach Tuchaczewski popularyzował w Rosji idee wojskowe de Gaulle'a poprzez swoje publikacje. Remy Roure opisał również swoje spotkania z Tuchaczewskim, podkreślając jego fascynację Napoleonem oraz przytaczając wstrząsającą rozmowę, w której Tuchaczewski stwierdził, że nienawidzi Żydów za to, że wprowadzili do Rosji chrześcijaństwo oraz moralność kapitału. Kiedy Roure zapytał go, czy jest socjalistą, Tuchaczewski odpowiedział: Nie, ponieważ wielcy socjaliści to Żydzi, a doktryna socjalistyczna jest odgałęzieniem uniwersalnego chrześcijaństwa. Śmieję się z pieniędzy, a to, czy ziemia jest podzielona, czy nie, jest mi obojętne. Barbarzyńcy, moi przodkowie, żyli wspólnotowo, ale mieli wodzów. Nie, ja gardzę socjalistami, Żydami i chrześcijanami. Tuchaczewski nigdy nie zaprzeczył tym relacjom z okresu pobytu w niemieckiej niewoli, a później nawet je potwierdził, ale utrzymywał, że w 1917 roku był politycznie niedojrzały i wyrażał głębokie ubolewanie z powodu swoich wcześniejszych poglądów. We wrześniu 1917 roku Tuchaczewski podjął piątą, zwycięską próbę ucieczki z niewoli i przekroczył granicę w Bernie w Szwajcarii, gdzie ambasada rosyjska wydała mu dokumenty tożsamości i podróżne. Stamtąd wyruszył w podróż liczącą ponad 1500 kilometrów, prowadzącą przez Paryż, Londyn, Bergen w Norwegii, Szwecję i Finlandię. W październiku 1917 roku powrócił do Rosji, a miesiąc później został przeniesiony do pułku Semenowskiego jako dowódca kompanii.
Kilka miesięcy po rewolucji październikowej Tuchaczewski wstąpił do partii bolszewickiej i Armii Czerwonej. Dzięki swoim kontaktom i wyjątkowym zdolnościom szybko awansował. W wieku zaledwie 25 lat objął dowództwo nad Piątą Armią. Podczas wojny domowej w Rosji, która trwała od 1917 do 1923 roku, miał za zadanie bronić Moskwy, a później poprowadził kampanię mającą na celu odbicie Syberii z rąk antykomunistycznych sił białych, stosując nowatorskie taktyki, takie jak skoncentrowane ataki i oskrzydlenie. Tuchaczewski odegrał decydującą rolę w pokonaniu generała Antona Denikina, który dowodził Białą Armią na południu Rosji. W lutym 1920 roku rozpoczął ofensywę w rejonie Kubania na północnym Kaukazie, wykorzystując kawalerię do rozbicia tyłów przeciwnika. Siły Denikina rozpadły się podczas odwrotu, co doprowadziło do pośpiesznej ewakuacji Noworosyjska. Tuchaczewski miał również swój udział w ostatecznych operacjach, które doprowadziły do pokonania sił Denikina na Krymie w tym samym roku. Tuchaczewski dowodził Siódmą Armią w marcu 1921 roku podczas stłumienia powstania kronsztadzkiego. Buntu marynarzy, żołnierzy i cywilów w bazie morskiej w Kronsztadzie, położonej 30 km na zachód od Piotrogrodu, dzisiejszego Sankt Petersburga, którego uczestnicy domagali się swobód politycznych i zakończenia polityki bolszewickiej. Nadzorował również brutalne stłumienie powstania tambowskiego w latach 1921-1922, czyli Wielkiej Rebelii Chłopskiej w regionie Tambowa przeciwko przymusowym rekwizycjom zboża i surowej polityce rządu radzieckiego. Pod koniec wojny domowej w Rosji Tuchaczewski ugruntował swoją reputację jednego z najbardziej innowacyjnych i zdeterminowanych dowódców Armii Czerwonej. Od 1920 roku Tuchaczewski był członkiem Sztabu Generalnego i dowodził radzieckim frontem zachodnim podczas wojny polsko-bolszewickiej, która trwała od 1919 do 1921 roku. Rada Wojskowa jednogłośnie mianowała go naczelnym dowódcą kampanii polskiej. Działając ze swojej kwatery głównej w Mińsku, Tuchaczewski początkowo odnosił znaczące sukcesy, wykorzystując przewagę sił, aby zadać ciężkie straty armii polskiej. Zwycięstwa te umożliwiły Armii Czerwonej zdobycie Kijowa i Wilna, zmuszając siły polskie do wycofania się w głąb kraju. Podczas Bitwy Warszawskiej Tuchaczewski został ostatecznie pokonany przez polskiego marszałka Józefa Piłsudskiego.
Jego strategia okrążenia Warszawy nie powiodła się, gdy południowa flanka została przełamana przez siły polskie, a sprzeczne raporty z frontu sprawiły, że nie był on odpowiednio poinformowany o sytuacji. W rezultacie został zmuszony do wycofania swoich wojsk z centralnej Polski, by uniknąć okrążenia. Wojna z Polską zapoczątkowała konflikt Tuchaczewskiego z Józefem Stalinem. Tuchaczewski obarczył Stalina i jego przyszłego marszałka, Siemiona Budionnego, odpowiedzialnością za klęskę. Pomimo wyraźnych rozkazów Lenina z Moskwy, Stalin i Budionny przedłożyli zdobycie Lwowa nad wysłanie niezbędnych posiłków na pomoc Tuchaczewskiemu. W następstwie tych wydarzeń Lenin zwolnił Stalina z obowiązków wojskowych, co było dla niego upokorzeniem i hańbą, której nigdy nie zapomniał. W latach 1925-1928 Tuchaczewski pełnił funkcję szefa sztabu generalnego Armii Czerwonej. Jednak już w 1930 roku Stalin był bliski publicznego oskarżenia go o spisek. Przygotowano już wymuszone torturami zeznania więźniów, ale Stalin uznał, że jest zbyt wcześnie, aby podjąć działania przeciwko Tuchaczewskiemu. W tym czasie cieszył się on nadal dużą popularnością w armii, a totalitarna kontrola Stalina nie była jeszcze wystarczająco umocniona. W 1931 roku Tuchaczewski został wiceministrem obrony, podlegającym bezpośrednio Klimentowi Woroszyłowowi. Napięcia między tymi dwoma mężczyznami były nieuniknione, gdyż Woroszyłow zarówno pod względem intelektualnym, jak i taktycznym ustępował Tuchaczewskiemu, przez co często popadał w konflikty ze swoim zastępcą. Podczas jednego z bardziej znanych incydentów w trakcie opracowywania przepisów wojskowych, Tuchaczewski przedstawił swoje dzieło Woroszyłowowi. Niezadowolony z jednego punktu Woroszyłow zaproponował nieistotną poprawkę. Tuchaczewski, zachowując swój zwyczajowy spokój, odpowiedział: Towarzyszu komisarzu, komisja nie może przyjąć pańskich poprawek. Kiedy Woroszyłow zapytał dlaczego, Tuchaczewski odpowiedział: ponieważ pańskie poprawki są niekompetentne, towarzyszu komisarzu. Pomimo tarć między Tuchaczewskim a Woroszyłowem, Tuchaczewski nadal koncentrował się na modernizacji Armii Czerwonej. Odegrał kluczową rolę w rozwoju innowacji wojskowych, szczególnie w tworzeniu dobrze wyposażonych i wysoce mobilnych oddziałów powietrzno-desantowych. Oddziały te składały się z lekkich czołgów, artylerii, w tym dział bezodrzutowych, pojazdów opancerzonych i dobrze wyszkolonych dowódców.
Ponadto jego program modernizacyjny zapewnił Armii Czerwonej dostęp do różnorodnych samolotów, w tym bombowców, samolotów rozpoznawczych i myśliwców. Pod wodzą Tuchaczewskiego wprowadzono pierwsze samobieżne działa artyleryjskie i działa szturmowe. Jego osiągnięcia na tym stanowisku przyniosły mu powszechne uznanie, a wojskowi z Francji, Wielkiej Brytanii i Niemiec odwiedzali Związek Radziecki, aby podziwiać jego innowacyjne działania w ramach modernizacji i reorganizacji sił zbrojnych. W 1933 roku Tuchaczewski otrzymał Order Lenina, najwyższe odznaczenie Związku Radzieckiego. Jednocześnie awansował w hierarchii Partii Komunistycznej i w 1935 roku został kandydatem do Komitetu Centralnego Partii Komunistycznej. Ponadto w listopadzie tego samego roku w wieku 42 lat wraz z czterema innymi dowódcami został awansowany do stopnia marszałka Związku Radzieckiego. Jest najmłodszą osobą w historii Związku Radzieckiego, która kiedykolwiek uzyskała ten stopień. W styczniu 1936 roku Tuchaczewski odwiedził Wielką Brytanię, Francję i Niemcy. Krótko przed aresztowaniem Tuchaczewski został zwolniony z funkcji zastępcy marszałka Woroszyłowa i mianowany dowódcą okręgu wojskowego nad Wołgą. Niedługo po objęciu nowego stanowiska, w maju 1937 roku, został potajemnie aresztowany i przewieziony do Moskwy furgonetką więzienną. Przesłuchania i tortury Tuchaczewskiego były bezpośrednio nadzorowane przez Nikołaja Jeżowa, szefa NKWD, Ludowego Komisariatu Spraw Wewnętrznych, który pełnił funkcję zarówno Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, jak i Tajnej Policji Związku Radzieckiego. Po wielu dniach brutalnych tortur złamany Tuchaczewski przyznał się do współpracy z niemieckim agentem, starym bolszewikiem i krytykiem Stalina, Nikołajem Bucharinem, w celu przejęcia władzy. Jego zeznania zachowane w archiwach pokryte były plamami krwi pochodzącymi prawdopodobnie z ran zadanych podczas przesłuchania. 11 czerwca 1937 roku Sąd Najwyższy Związku Radzieckiego zwołał specjalny tryb wojskowy, aby osądzić Tuchaczewskiego oraz 7 innych dowódców Armii Czerwonej za zdradę. Gdy Tuchaczewski usłyszał zarzuty, powiedział podobno: czuję się, jakbym śnił. Wielu sędziów było przerażonych, a jeden z nich skomentował: jutro znajdę się na tym samym miejscu.
Jeszcze tego samego dnia o godzinie 23:35 wszyscy oskarżeni zostali uznani za winnych i skazani na śmierć. Stalin, oczekujący na werdykt, nie zadał sobie nawet trudu, aby zapoznać się z protokołem i po prostu powiedział: zgadzam się. W ciągu godziny Tuchaczewski został wyprowadzony z celi przez kapitana NKWD Wasilija Błochina, który pełnił funkcję głównego kata NKWD aż do śmierci Stalina w 1953 roku. Pod nadzorem Jeżowa. Były marszałek został stracony jednym strzałem w potylicę. Miał 44 lata. Zaraz po egzekucji Jeżow został wezwany do gabinetu Stalina. Stalin zapytał, jakie były ostatnie słowa Tuchaczewskiego. Jeżow odpowiedział: Wąż powiedział, że jest oddany ojczyźnie i towarzyszowi Stalinowi. Prosił o łaskę, ale było jasne, że mówił nieprawdę. Nie złożył broni. Rodzina Tuchaczewskiego po jego egzekucji doświadczyła ciężkich prześladowań. Jego żona, Nina Tuchaczewska oraz bracia Aleksander i Nikołaj, obaj instruktorzy w Radzieckiej Akademii Wojskowej, zostali straceni. Trzy siostry Tuchaczewskiego wysłano do Gułagu. Nieletnia córka Tuchaczewskiego, Swietłana, po osiągnięciu pełnoletności została aresztowana i wysłana do Gułagu. Po śmierci Stalina w marcu 1953 roku została zwolniona. Zamieszkała w Moskwie, gdzie zmarła w 1982 roku. W styczniu 1957 roku Tuchaczewski wraz z współoskarżonymi został uniewinniony i oficjalnie zrehabilitowany. Przed 1990 rokiem powszechnie uważano, że sprawa przeciwko ośmiu wysokim rangą oficerom wojskowym opierała się na sfałszowanych dokumentach stworzonych przez Abwehrę, niemiecką służbę wywiadowczą, która rzekomo wprowadziła Stalina w błąd, przekonując go, że Czerwony Napoleon, jak nazywano Tuchaczewskiego, wraz z innymi dowódcami Armii Czerwonej spiskują przeciwko niemu. Jednak po upadku Związku Radzieckiego nowo otwarte archiwa ujawniły, że to sam Stalin zorganizował fikcyjny spisek, mający na celu wyeliminowanie swoich najwybitniejszych i najbardziej wpływowych dowódców. Na rozkaz Stalina NKWD poleciło jednemu ze swoich agentów, Nikołajowi Skoblinowi, sfabrykowanie dowodów spisku z udziałem Tuchaczewskiego i innych dowódców radzieckich. Te sfabrykowane informacje przekazano Reinhardowi Heydrichowi, szefowi SD, Agencji Wywiadowczej SS i Partii Nazistowskiej w Niemczech pod rządami Hitlera.
Widząc okazję do osłabienia Związku Radzieckiego, Heydrich wzbogacił sfabrykowane zarzuty o dodatkowe sfałszowane dokumenty obciążające Tuchaczewskiego i innych dowódców. Dokumenty te zostały następnie przekazane Sowietom. Niemcy wierzyli, że udało im się oszukać Stalina, nie wiedząc, że stali się pionkami w planie Stalina, mającym na celu wyeliminowanie potencjalnych zagrożeń z szeregów Armii Czerwonej. Dziękujemy za oglądanie kanału World History. Pamiętaj, aby polubić i zasubskrybować oraz kliknąć dzwoneczek, aby nie przegapić naszych kolejnych odcinków. Dziękujemy i do zobaczenia następnym razem na kanale.